Cześć, nazywam się Olivier Janiak. Pomysł Moda na recykling, cały ten projekt spodobał mi się bardzo z dwóch powodów. Po pierwsze ze względu na recykling i na to, że niektórym rzeczom można nadać drugie życie, chroniąc naszą planetę, ale głównym elementem, który sprawił zachwyt w mojej głowie, to fakt, że to wszystko przygotowały dzieciaki. Fantastyczna młodzież z Ustrzyk Dolnych, którą pięknie pozdrawiam. Gratuluję świetnych projektów, świetnej inicjatywy i po prostu doskonale wykonanej pracy.
Kochani, przed chwilą zakończyliśmy ostatnią sesję do tej edycji Mody na recykling, którą przygotowaliśmy wraz z Europejską Platformą Recyklingu. Zdjęcia wszystkich gwiazd w niezwykłych stylizacjach, w których zrobieniu pomagały mi dzieciaki z całej Polski, zobaczycie już podczas wielkiego finału, czyli niebawem.